Dzień dobry, witam Państwa w kolejnym odcinku Akademii Margo. Dziś przyjrzymy się bliżej jednemu z najczęściej stosowanych typów uszczelnień technicznych, które odgrywają kluczową rolę w wielu urządzeniach obrotowych. Tematem dzisiejszego odcinka są simmeringi, ich budowa, rodzaje i zastosowania. Czym są simmeringi? Simmering to potoczna nazwa dla promieniowego uszczelnienia wału obrotowego i głównym zadaniem jest zabezpieczenie układów mechanicznych przed wyciekiem olejów, smarów czy innych cieczy roboczych, a jednocześnie ochrona wnętrza urządzenia przed wnikaniem zanieczyszczeń z zewnątrz. Stosuje się je powszechnie w silnikach spalinowych, przekładniach, pompach, agregatach oraz maszynach przemysłowych, w których występuje ruch obrotowy. Z czego zbudowany jest simmering? Każdy simmering składa się z kilku podstawowych elementów. Wargi uszczelniającej, która przylega do wału i zapewnia szczelność, sprężyny napinającej utrzymującej stały docisk wargi do wału nawet przy zużyciu materiału oraz obudowy, która może być wykonana z metalu, gumy albo być konstrukcją mieszaną, gdzie metalowy pierścień pokryty jest warstwą elastomeru. Wszystkie te elementy razem tworzą wytrzymałe i precyzyjne uszczelnienie, które pracuje w bardzo wymagających warunkach, często pod ciśnieniem, w wysokiej temperaturze i w obecności agresywnych mediów. Jakie wyróżniamy rodzaje simmeringów? Podstawowy podział obejmuje simmeringi jednowargowe, oznaczone najczęściej jako A, które mają jedną wargę uszczelniającą i są stosowane tam, gdzie nie ma dużego zapylenia. Dwuwargowe, oznaczone najczęściej jako AO, które oprócz wargi głównej mają również wargę przeciwpyłową, chroniącą przed wnikaniem brudu i zanieczyszczeń. Są także wersje specjalistyczne, np. z dodatkowym usztywnieniem, spiralną geometrią, krawędzi czy wykonane z materiałów do kontaktu z żywnością. A co z montażem simmeringów? To niezwykle ważny etap. Nawet najlepiej dobrane uszczelnienie nie spełni swojej roli, jeśli zostanie nieprawidłowo zamontowane. Podczas montażu należy zachować ostrożność, aby nie uszkodzić wargi uszczelniającej, która jest najdelikatniejszym, a zarazem kluczowym elementem całej konstrukcji. Uszkodzenie lub skrzywienie simmeringu może skutkować natychmiastowym wyciekiem i bardzo szybkim zużyciem materiału. Dlatego warto stosować odpowiednie narzędzia montażowe oraz pamiętać o dokładnym oczyszczaniu i nasmarowaniu wału przed instalacją. Czy simmeringi sprawdzają się w trudnych warunkach, na przykład w kontakcie z agresywnymi substancjami? Tak, pod warunkiem, że wykonane są z odpowiednich materiałów. Simmeringi produkowane są z różnych mieszanek gumy, takich jak NBR, który dobrze znosi kontakt z olejami i paliwami, MVQ lub silikon, odporny na wysokie temperatury i utlenienie, a także FKM, czyli Viton, odporny na chemikalia, temperaturę i trudne warunki pracy. Dzięki temu simmeringi można dopasować praktycznie do każdej aplikacji, od przemysłu spożywczego po ciężki przemysł maszynowy. Simmering może wydawać się prostym elementem, ale jego rola w układzie mechanicznym jest nie do przecenienia.
To właśnie on odpowiada za szczelność, bezpieczeństwo i długą żywotność wielu krytycznych komponentów. Dziękuję za uwagę i zapraszam do kolejnych odcinków Akademii Margo, gdzie kontynuujemy naszą podróż po świecie technologii i uszczelnień utrzymania ruchu. Do zobaczenia.